Zaczynamy od spraw poważnych, dynastycznych. Czemu nie? Te relacje piastowsko-skandynawskie to przede wszystkim, to przynajmniej co wiemy, to mariaż córki Mieszka Pierwszego, nieznanej nam tak naprawdę z imienia, często jednak dla wygody przez badaczy i w popularnym odbiorze zwanej Świętosławą, z dwoma skandynawskimi władcami. Pierwszy to szwedzki król Eryk Zwycięski, za którego owa Piastówna została wydana, jak się wydaje, około roku dziewięćset osiemdziesiątego piątego, a później około roku dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego jej małżeństwo z królem Danii Svenem Widłobrodem. No, jednak pytanie nie było o samą Świętosławę, tylko o źródła, które mówią o tych relacjach dynastycznych i owym małżeństwie. Tu należy wymienić przede wszystkim kronikę Thietmara, który co prawda dość lakonicznie ku naszemu wielkiemu żalowi informuje o tym, troszkę tak jakby mimochodem, że do takiego małżeństwa między córką Mieszka a Svenem Widłobrodem doszło, że w wyniku tego małżeństwa urodziło się dwóch synów Svena i owej Piastówny, czyli Sven i, e, przepraszam, Harald i Knut, oraz to, że Piastówna po jakimś czasie została przez męża wygnana. To Thietmar chyba podkreślił zresztą z ogromną satysfakcją, ponieważ bardzo nie lubił Svena Widłobrodego i chyba głównie dlatego przytoczył fakt tego małżeństwa. Kolejną autorem, który nas informuje o tym mariażu, to oczywiście kanonik bremeński Adam, który w swoim dziele poświęconym archidiecezji hambursko-bremeńskiej opisuje losy pertraktacji między królem szwedzkim Erykiem a piastowskim władcą. Tym władcą według Adama miał być Bolesław Chrobry i w wyniku tych pertraktacji miało dojść do małżeństwa między owym Erykiem a, i tutaj Adam nie był do końca pewny, bądź córką, bądź siostrą owego Bolesława. Więc to są te dwa podstawowe przekazy, które mówią o tych relacjach.
Oczywiście chyba trzeba było tutaj pominąć już źródła późniejsze, skandynawskie, ponieważ one już raczej nie mówią o relacjach skandynawsko-piastowskich, a raczej ogólnie skandynawsko-słowiańskich i to chyba nie do końca to samo, choć losy Zygrydy Storrady, czyli Zygrydy Dumnej i jej małżeństw właśnie z Erykiem Szwedzkim i Svenem Duńskim, no w dużej mierze musiały być inspirowane pamięcią o tej rzeczywistej córce Mieszka, która mm, została wydana za skandynawskiego władcę. No więc dziękując również za to pytanie, chciałbym zwrócić uwagę, że poza owymi wspomnianymi w pytaniu sagami, to my specjalnie o legendarnym Jomsborgu nic nie wiemy. Natomiast w innych przekazach skandynawskich, głównie w poezji skaldu, pojawia się Jum, Jomsborg, który został obiektem najazdu króla duńskiego i norweskiego Magnusa Dobrego w roku tysiąc czterdziestym trzecim. Niemniej wydaje się, że Magnus najeżdżał średniowieczny Wolin, prężną osadę rzemieślniczo-handlową, która, której elity angażowały się, a, której elity się angażowały w działania w Danii, gdzie toczyła się wojna między Magnusem a jego konkurentem do tronu Svenem Ulfsonem, ale chyba nie najeżdżał legendarnego Jomsborga. Być może dlatego, że ten legendarny Jomsborg jeszcze się po prostu w skandynawskich głowach nie narodził, więc trudno chyba o inne, parafrazując pytanie, dowody na to, że Jomsborg leżał, leżał w Wolinie. Wrócę, ponieważ do mojej wcześniejszej wypowiedzi chyba powinniśmy jednak wyraźnie rozróżnić opisany w sagach gród, warownię zamieszkaną przez legendarnych wojów i wczesnośredniowieczny Wolin. Nic na ten temat chyba nie wiadomo. Też po pierwsze nie za, za dużo wiemy o słowiańskich wierzeniach tamtych czasów, więc a, a co do języka to już w ogóle tutaj jest fatalnie, więc też jakby szukanie potencjalnego wpływu na język polski tamtych czasów, czy język słowiański, języku, języka, języków skandynawskich jest trudne, choć z drugiej strony, biorąc znów pod uwagę, biorąc pod uwagę analogię chociażby do zachodniej Europy, taki wpływ byłby, czy brak takiego wpływu byłby dziwny. Jeśli się weźmie pod uwagę relacje między językiem staroangielskim a staroskandynawskim, to widzimy, że tu zresztą w dwie strony też Te wpływy były bardzo wyraźne, inspiracje, więc jeśli weźmiemy pod uwagę, że wszystko, znaczy wszystko wskazuje na to, że te relacje słowiańsko-skandynawskie były równie intensywne, więc wpływ mógł być. Przy tej okazji przypomina mi się pewna anegdota, która czerpiemy z sag. Otóż w sagach islandzkich, jeśli chodzi o relacje Skandynawów z Słowianami, problem bariery językowej generalnie nie istnieje. I jest to w sumie poniekąd zrozumiałe, ponieważ funkcjonowanie takiego problemu no, mogłoby mocno zakłócać płynność narracji i opowieści o tym, jak to dzielnie poczynali sobie Skandynawowie na, na przykład dworze słowiańskiego Borysława. Poza jednym wyjątkiem. Dotyczy on zresztą nie byle kogo, bo króla norweskiego Olafa Tryggvasona, który podobnie jak jego chyba bardziej znany mimo wszystko imiennik Olaf Haraldsson, zasłynął jako gorliwy misjonarz norweski, czy nawet w ogóle skandynawski. Otóż w przeddzień swojej ostatniej bitwy pod Svoldur Olaf Tryggvason, opuszczony przez większość wojów, wypatruje, płynąc do Norwegii, zbliżające się oddziały, które, jak się szybko okazało, były oddziałami Słowian. Ku wielkiemu zdziwieniu swoich wojów okazało się, że Olaf potrafi z tymi Słowianami porozumiewać się w ich języku. Wzbudziło to wśród norweskich wojów króla wielki podziw i szacunek. To jedyny przypadek, kiedy w relacji skandynawsko-słowiańskiej w sagach znajdujemy barierę językową. No, znowuż należałoby zapytać, jak mierzyć ten, ten najcenniejszy, ale oczywiście, jeśli ktoś miał okazję odwiedzić Gniezno, a przede wszystkim Muzeum Początków Państwa Polskiego w czasie, gdy funkcjonowała tam wystawa zatytułowana Wikingowie w Polsce, miał okazję zobaczyć zabytki, które no, kojarzymy ze Skandynawią, i to zabytki różnych kategorii. Biżuteria, broń, który z, który z tych zabytków byłby najcenniejszy. Mi się wydaje, ja bym tutaj może odwołał się do y, zabytków wolińskich i to może nie tych najbardziej spektakularnych, ale tych takich, które kojarzymy raczej z codziennym użytkowaniem, wykonanych też może z niezbyt najbardziej mm, spektakularnego tworzywa. Mowa tutaj przede wszystkim o kości, o rogownictwie, ale to zabytki, które były wykonywane przez Skandynawów, zdobione stylami zdobniczymi skandynawskimi, bore, mamen, które najprawdopodobniej były adresowane do skandynawskiego odbiorcy. I chyba jak żadna inna kategoria przedmiotów z przyszłości, to właśnie ten zespół zabytków odkryty swego czasu przez Błażeja Stanisławskiego w Wolinie, w dzielnicy Ogrody, mówi nam o charakterze obecności Skandynawów na południowym wybrzeżu Bałtyku i gdyby w ten sposób mierzyć tą, ten, ten najcenniejsze, to ja bym obstawiał właśnie ten zespół. Nie, Burysława znamy tylko z sag y, y, islandzkich. W istocie z, po pierwsze, sagi o Jomswikingach oraz sag królewskich, które, których autorzy znali legendę o Jomsborgu i dlatego też przytoczyli trochę informacji o samym Burysławie. Jest to jednak postać, którą znamy właśnie z tych przekazów. No to <laughs> dziękuję za to pytanie. Oczywiście, jeśli chodzi o interesujący nas dzisiaj głównie temat, czyli obecność wikingów, czy też Skandynawów, może bardziej tak, na ziemiach polskich. O... Znów pytanie złożone, bo też i sagi to bardzo szeroki zakres opowieści spisywanych na północy, których tematyka jest niezwykle szeroka. Przyjęło się przez długi czas uważać, że historyczną wartość dla dzisiejszych badań nad dziejami Skandynawii mają przede wszystkim sagi królewskie oraz tak zwane sagi współczesne, które były spisywane na przełomie dwunastego i trzynastego wieku i dotyczą przede wszystkim wypadków w Islandii. Z drugiej tak strony warto powiedzieć, że od przynajmniej dwóch dekad istnieje taki renesans badań nad sagami legendarnymi, a więc tymi, które opowiadają o dziejach herosów, bohaterów czasów dawnych i zamierzchłych, dziejących się poza Skandynawią. I, i dziś podkreśla się wagę ich, ich wagę jako źródła historycznego, ale oczywiście nie do czasów, o których opowiadają, ale przede wszystkim do czasów, w których, w których powstawały. I chyba w istocie, jeśli już szukać w sagach czegoś, co w miarę wiarygodny sposób będzie nam mówić o o przeszłości Skandynawii, szczególnie w okresie średniowiecza, no to nade wszystko dotyczy to tych czasów, w których te opowieści były, były spisywane i tutaj rzeczywiście tak by ta granica między poszczególnymi gatunkami sag powoli by się zacierała. Natomiast w odniesieniu do wydarzeń z wieku dziesiątego, jedenastego, no to oczywiście musimy być bardzo ostrożni. W wielu miejscach wręcz całkowicie nieufni wobec tego, co sagi nam przekazują. Sagi nie tyle mówią o ziemiach polskich, mówią o Słowianach i ich ziemiach, czyli o Windr, czy Słowianach, oraz Winlandzie, czyli krainie, kraju, kraju Słowian. Problem polega na tym, że te wzmianki nie dość, że są dość skromne w liczbie, to na dodatek są niezwykle schematyczne i my się za wiele o tym Windlandzie z sag nie dowiemy. Więcej się dowiemy o tym, że rządził tą krainą potężny władca, ale co do terytorium tej krainy, co do tego, co się w niej znajdowało, to to już autorów sag albo zupełnie nie interesowało, albo w ogóle zielonego pojęcia na ten temat nie mieli, więc tych informacji nam zupełnie nie dostarczają. Czy mamy źródła przetłumaczone na język polski? Owszem, sagi islandzkie były i są tłumaczone na język polski. Nie sposób w tym momencie nie wspomnieć o najwybitniejszej i najbardziej zasłużonej tłumaczce sag na język polski, pani Apolonii Załuski-Stromberg, dzięki której możemy czytać kilka, i to tych najbardziej prestiżowych, znamienitych opowieści, jak saga o Nialu, saga o Egilu czy saga rodu z Laxdal. To dzięki niej również y, możemy po polsku czytać y, Eddę poetycką. Y, ale również dziś sagi są tłumaczone na język, na język polski, więc ten zbiór tych przekazów pisanych w języku staroislandzkim, a tłumaczonych na polski systematycznie się poszerza. Szczerze mówiąc, podobnie jak pani Margaret, ja nie pamiętam takiej sagi, co nie znaczy, że taka saga gdzieś nie, nie funkcjonowała. Natomiast rzeczywiście w chociażby polskiej historiografii funkcjonował, być może dalej funkcjonuje termin chąśnicy na określenie słowiańskich wikingów, czyli tych Słowian, którzy trudzili się piractwem na, nad Bałtykiem, na Bałtyku.
Ta nazwa może odnieść się być może chociażby do też bardzo lakonicznych informacji o Słowianach, którzy brali udział w militarnych zmaganiach Skandynawów. I to dotyczy prestiżowych bitew. Po pierwsze bitwy pod Svolder, czy tak naprawdę bitwy w Oresundzie, gdzie poeci, którzy opisywali to wydarzenie, mówią o słowiańskich łodziach, które napłynęły i wzięły udział w walce. To samo dotyczy jeszcze innej, niezwykle słynnej bitwy, która wieńczy dzieje Jomswikingów. Chodzi tu o bitwie w Zatoce Hjörungavágr w Norwegii, gdzie Jomswikingowie mieli zmierzyć się z norweskim jarlem Haukonem. I tam również miały się pojawić słowiańskie oddziały. No i ten termin chąśnicy być może moglibyśmy właśnie przypisać im.